To co? Chłopiec i Czapla, The Boy and the Heron. Najpierw ten film, to w oryginale się nazywał, bo był na podstawie książki How Do You Live? Na potrzeby amerykańskiej i ogólnie anglojęzycznej dystrybucji tytuł zmieniono i wygląda, że ogólnie międzynarodowej też, jak donosi polski dystrybutor. U nas premiera w 2024 roku, a my oglądamy zwiastun. To jest takie absurdalne.
Mhm.
A my być może obejrzymy za miesiąc. Ja zobaczymy, czy się uda wszystko.
Tak, bo premiera będzie na festiwalu Młode Horyzonty.
Swoją drogą odpowiedz, czy będzie miało szansę Ghibli startować do Oscarów?
Jutro bilety.
Bo jako, że będzie, nie?
No tak.
Jako tegoroczny.
No tak, bo normalnie w kinach idzie w tym roku w USA od J. Kidsa.
Tak, G-Kidsa.
No to super. Dobra.
Dobrze, gotowi?
Gotowi.
3, 2, 1, start. Oj.
To logo.
Oj. Ja wiedziałem, ja zawsze wiedziałem, że to jest Miyazaki top i że to jest studio Ghibli wróciło.
Więcej napisów, żeby mniej pokazać.
My God.
<laughs>
Mam ciarki. I...
To jest... Oj, tak. To jest tak niepokojące i piękne i giblowe. O Jezu. <laughs>
Co to za Spirited Away 2, Ruchomy Zamek Hauru 2?
O? Co to za hauru? Tak, to wygląda trochę jak The Best of Ghibli.
Ale...
Ale w najlepszym tego słowa znaczeniu. A, dlaczego tak mało? Dlaczego tak mało? Ja wiem.
No po prostu...
I w IMAXie będzie też w USA.
Tak, no to wygląda.
Potrzebuję tego filmu.
Potrzebujemy tego filmu.
Potrzebuję tego filmu.
Ten gościu, który wyciąga miecz, jakby wyciągał miecz świetlny, bo aż błyszczy.
W której sekundzie?
Ten 53. Znaczy wiadomo, że to jest zwykły jakiś miecz, ale po prostu tak błyszczy, jak on go wyciąga, że jakby miecz świetlny.
<laughs> Potwierdzony odcinek trzeciego sezonu Gwiezdne Wojny Wizje. Potwierdzone.
Poza tym jakby wiadomo, że ja będę na tym filmie cierpieć. Już wiem, że
Tak, ten film jest stworzony specjalnie dla ciebie, żebyś cierpiała.
tak.
Dokładnie.
Ale jak są filmy, na które wiem, że nie pójdę, bo mogę ich emocjonalnie nie wytrzymać, bo są takie filmy, tak tutaj choćbym miała się rozpaść na milion kawałków, to Miyazaki jest ważniejszy i muszę go obejrzeć.
Szczególnie, że to jest kolejny, ostatni film Miyazakiego, ale kiedyś się wyczerpie limit tych ostatnich filmów Miyazakiego.
Właśnie ostatni, no. Tych ostatnich filmów, tak.
Ja Ja byłem na poprzednim filmie Miyazakiego w kinie, w Kinotece w 2015 roku, tak, to był ostatni film Miyazakiego.
Na ostatnim poprzednim.
Zrywa się wiatr i ja już wtedy miałem takie, okej, ostatni film Miyazakiego, wow. Więc wracamy znowu po 8 latach, więc mam pasa na to. <laughs>
Ja mam nadzieję, że będziemy mieli jednak mimo wszystko więcej ostatnich filmów Miyazakiego. To jest wybitny twórca, to są wybitne filmy, wybitne animacje.
Tak, znaczy mimo tego, że też słyszeliśmy różne opinie z Japonii, być może widać o tym, że tutaj jednak wiele tych motywów, wiele tych rzeczy może być w pewien sposób podobna jak w wcześniejszych filmach Miyazakiego, tylko że u Miyazakiego tak jest, że tak jakby postawić dwa filmy Miyazaki.
One działają, ale te rzeczy działają, więc super.
Tak.
Jakby to jest jego styl, wiecie, no, na przykład, nie wiem, filmy Wesa Andersona, mimo tego, że wszystkie od siebie inne, to one dalej gdzieś są podobne, to jest styl artysty, tak, więc Miyazaki ma ten podobny styl, ma te podobne motywy, jest o czymś innym, ale mimo wszystko wiemy, o, widzisz ten film i wiesz, że to jest Miyazaki, jakby ci ktoś nie powiedział i puścił ci ten zwiastun, to dokładnie byś wiedział kto, co i dlaczego.
Tak, dokładnie, więc czekamy.
Dobrze. Dobrze, widzę, że czat się mocno zaangażował w dyskusję.